Przyjechaliśmy do Valdobbiadene, do winnicy, w której kupuję prosecco. Chciałam zobaczyć, jak to jest w takiej winnicy, która jest troszeczkę dalej od ulicy. No i tak do niej trafiłam i jestem przekonana, że w innych winnicach to prosecco jest tak samo dobre, lepsze, gorsze, ale jednak no, to jest ta winnica, do której jeżdżę najczęściej.
Ciao!
Ciao!
Cześć, Vanesso. Jak zwykle cudownie tu wrócić.
Ciao, sono qui come sempre.
È un piacere trovarti, è sempre un piacere.
Cześć, dobrze cię widzieć.
Ciao.
Ciao.
Più alto della collina del Cartizze, che è la perla della zona di Conegliano
Jesteśmy na wzgórzu Cartizze. To najwyższy punkt winnicy, prawdziwa
Questo sì, lo
Valdobbiadene.
perła tego
sapevo.
<laughs> Esatto.
regionu. Niesamowite. I z tych samych winogron robicie
Di solito sono bollicine.
Esatto.
różne rodzaje prosecco?
Tutti pensano al prosecco, esatto, però le giuste bollicine, perché l'idea è quella.
Tak. I właśnie to zaskakuje wiele osób. Dla większości prosecco to po prostu jedno wino, jeden smak.
Però prosecco può essere anche fermo, noi lo chiamiamo tranquillo, quindi
A w rzeczywistości to zupełnie nie
Sì,
quello,
tak. A
tranquillo proprio.
esatto, <laughs> tranquillo proprio esatto.
jak się różnią? Przede wszystkim różnią się poziomem cukru. Mamy ekstra brut, brut, ekstra dry, dry, a także nasze ukochane colfondo.
Può essere frizzante e quindi nel nostro caso noi produciamo il col fondo frizzante, quindi a rifermentazione naturale in bottiglia frizzante, quindi con meno pressione.
To wino naturalnie fermentowane w butelce, wytwarzane tradycyjną metodą z osadem.
E poi abbiamo gli spumanti che comunque sono la maggior parte dei nostri vini, quindi.
Trochę dzikie, ale bardzo autentyczne.
Ah, ok. Ta winnica jest położona bardzo blisko miejscowości Valdobbiadene, które jest właśnie takim jedynym miejscem, gdzie są uprawiane winogrona na prosecco. Dlatego, że tam jest najlepszy ten mikroklimat właśnie dla tych winogron i tylko prosecco pochodzące z winogron z tego rejonu, powiedzmy sobie, jest prawdziwym prosecco. Jeżeli kupimy prosecco, które jest zrobione, jest napisane prosecco, ale jest na przykład zrobione w Toskanii, nigdy to nie będzie prosecco, więc nie dajemy się nigdy na to nabrać. È possibile che io assaggio un prosecco che è stato fatto recentemente, recentemente vuol dire poco tempo fa?
Czy możesz pokazać mi coś nowego, co pojawiło się w ostatnich dniach albo tygodniach? Jasne.
Assolutamente, ti faccio assaggiare qualcosa che abbiamo imbottigliato proprio due settimane fa, quindi
Pokażę ci coś, co zabutelkowaliśmy dosłownie dwa
Ah, perfetto.
qualcosa di freschissimo.
tygodnie temu. Idealnie.
Esatto.
To co?
Allora,
Ruszamy?
Che dici, andiamo?
Tak, chodźmy.
Madonna!
Eccoci qua, <laughs> hai visto?
Jesteśmy.
Tizze, che è la
Co powiesz na
Sì,
nostra punta di diamante.
Cartizze?
sì, dai.
To nasz diamentowy skarb.
Perfetto, assaggiamo.
Punta di diamante. Allora assaggiamo quello che è il
Brzmi świetnie. Pokaż mi najlepsze.
Il meglio <laughs> pronto qui.
meglio, il top.
Już sam kolor jest
È molto bello, che lo sai
Grazie.
piękny.
che io, a me piace molto il colore.
Wiesz przecież, jak bardzo zwracam uwagę na kolor.
Io sai che sono con la macchina, quindi non posso bere, però annuso, ok?
Jestem dziś samochodem i nie mogę pić. Powącham tylko, dobrze? Oczywiście.
Certo.
Jest świetne.
E lo porto a casa.
Zabiorę je do domu.
Volentieri.
No, è delicatissimo e poi il colore è assolutamente bello perché non è troppo giallo, è proprio
Niesamowicie delikatne, nie za żółte, raczej subtelny, bladozłoty odcień.